Dzisiaj bardzo serdecznie z zamku Ogrodzieniec w Podzamczu. Za chwileczkę e, przedostanę się tam e, na górę i pokażę, jak e, wygląda zamek wewnątrz. Ale chciałam Wam tylko powiedzieć, że e, zamek e, jest z piętnastego wieku i na pewno był świadkiem takich wydarzeń jak Potop szwedzki, e, ekranizacja Janosika, bodajże dwa odcinki, Zemsty oraz Wiedźmina. Proszę Państwa, proszę spojrzeć. Piękna pogoda, piękne widoki dookoła, cudowny teren. Brakuje mi tylko regionalnego piwka i prażonek, o których Państwu już wspominałam w poprzednim moim filmiku. Kochani, jestem już na dziedzińcu zamku Ogrodzieniec w Podzamczu. Zwiedzanie zamku to nie tylko lekcja o minionych dziejach, ale także szereg atrakcji w postaci imprez dla firm, szkół i turystów indywidualnych. Tereny Podzamcza słyną z widowiskowych pokazów rycerskich, które mogą Państwo podziwiać w niedzielne popołudnia w sezonie wiosenno-letnim. Ciekawym doświadczeniem z pewnością okaże się podróż na pobliską Górę Birów, gdzie wznosi się zrekonstruowany niedawno gród królewski. Większość z obiektów określanych mianem Orlich Gniazd powstała za panowania Kazimierza Wielkiego. Zamki miały strzec granicy Królestwa Polskiego oraz jego stolicy Krakowa, głównie przed najazdem Czechów ze strony Śląska. Jak przystało na porządny zamek, usłyszymy o duchach, tragicznej śmierci zakochanych czy o wielkim czarnym psie nawiedzającym nocą ruiny. Widok z wejścia do zamku spod bramy głównej, akurat na park linowy. Proszę zwrócić uwagę, że jest tu bardzo dużo miejsca, żeby sobie
Robinson. Podróże pełne energii.